W telewizjach nie oglądamy, w tych telewizji rządowej i nierządnej, no bo oni mówią zupełnie co innego niż <laughs> mówi prezydent Duda i naczelnik państwa Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Oni mówią coś zupełnie innego, w związku z tym po co ich pokazywać? Pucz Prigożyna nie jest żadną farsą taką ratunkową, tylko maskirowką, która miała na celu raczej osaczanie Ukrainy. Za Jelcyna to oligarchowie decydowali o tym, kto będzie prezydentem. A za Putina to prezydent decyduje, kto będzie oligarchą. No i ten Prigożyn został oligarchą, nawiasem mówiąc, ma pierwszorzędne korzenie żydowskie. Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Quintus Maximus dziewięćdziesiąt trzy dwanaście pisze. Dzień dobry, panie Stanisławie. Co pan sądzi na temat stanu moralno-honorowego polskiej klasy politycznej? No, on się obniża systematycznie, obawiam się, że się obniża systematycznie. Bardzo dobrą ilustracją tego procesu jest pan Żalek. Pan Żalek był sekretarzem stanu w, tam w tym ministerstwie jakimś. No i tam na, jakiś narodowy fundusz podlegał mu postępu i tak dalej. No i pan Żalek na skutek, pod pretekstem, może pod pretekstem nieprawidłowości w gospodarowaniu tym funduszem stracił stanowisko. No i jak stracił stanowisko, to zaczął latać po telewizjach, znaczy do T V N-u, tych nierządnych telewizjach i tam trzaskać dziobem, że pan Bielan, Adam Bielan założył zorganizowaną grupę przestępczą. No gdzie? Ano w tym funduszu. No ale ten fundusz podlegał cały czas panu ministrowi Żalkowi i on jakoś to przez, no jak ten budował tę organizację przestępczą, to ten nic nie zauważył, dopóki go nie wywalili stamtąd. Proszę Państwa, no to jest ilustracja tego, że coraz częściej, zresztą to nie tylko klasa polityczna tak zwana, ale nawet panie. Teraz już nie można mieć do nikogo zaufania, bo taka pani jedna z drugą sam tego, a potem jak tylko zostanie puszczona w trąbę albo dojdzie do wniosku, że rozłożyła nogi nie przed tym, co trzeba, to zaraz leci do Gazety Wyborczej albo pisze książki tam przy pomocy jakichś murzynów wynajętych, no i tam wszystkich obsmarowuje, jak się tylko da. Więc rzeczywiście ten poziom się obniża, no, nad czym można ubolewać, ale to jest naturalną konsekwencją demokracji. Proszę Państwa, w demokracji korupcja która obejmuje nie tylko korumpowanie tam obywateli, ale korumpowanie również całej klasy politycznej. Korupcja nie jest patologicznym marginesem, tylko samą zasadą rządzenia. No to jak ma nie doprowadzać do skutków moralno-honorowych? Pan Gaming P L jeden. Jakby wyglądała druga wojna światowa, jakby Niemcy nie pokonały Francji? No myślę, że by się bardzo szybko skończyła, bo wtedy, jeśli by Niemcom nie udało się pokonać Francji, no to wtedy armia francuska razem z brytyjskim korpusem ekspedycyjnym uderzyła, uderzyłaby na Niemcy. No i Niemcy by zmuszone były prowadzić wojnę albo na granicy, albo na swoim własnym terytorium, tak jak to miało miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy to zostały zmuszone do prowadzenia wojny już na własnym terytorium. No nie wiadomo, jakby się wtedy Rosja zachowała, jakby się wtedy Rosja zachowała, czy by dotrzymywała porozumienia Ribbentrop-Mołotow, czy też uznałaby, że zgodnie z klauzulą rebus sic stantibus, że już te ustalenia przestały obowiązywać. W związku z tym byłoby bardzo prawdopodobne, że Rosja zaatakowałaby Niemcy poprzez terytorium polskie od, od wschodu, po to, żeby się potem z tymi aliantami zachodnimi podzielić łupem po niemieckim. Więc prawdopodobnie tak by wyglądała druga wojna światowa, gdyby Niemcy nie pokonały Francji. Artur W M jeden X C. Dlaczego nigdy nie oglądamy polityków arabskich, chińskich, afrykańskich i tak dalej, którzy mówią, co myślą o gospodarce czy polityce świata? No dla, to u nas w telewizjach nie oglądamy, w tych telewizji rządowej i nierządnej, no bo y, oni mówią zupełnie co innego niż <laughs> mówi prezydent Duda i naczelnik państwa Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Oni mówią coś zupełnie innego, w związku z tym po co ich pokazywać? Wyznawcy naczelnika państwa by dostali potężnego dysonansu poznawczego i musieliby tam poddać się leczeniu jakiegoś weterynarza. No także lepiej tam, niech tam, po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy.
U S R K H siedem O Q dziewięć S F osiem B. Boże kochany, co to za jakieś szyfry tutaj. Panie Stanisławie, jaka szkoda, że tak mało Polaków słucha pana błyskotliwych wypowiedzi. No dziękuję za tę charakterystykę, że błyskotliwych, ale no nie tak mało, nie tak mało. Kilkadziesiąt tysięcy tak się tam wejść jest na te filmiki, więc na jeden filmik, a no tych filmików trochę, tych nagrań jest sporo, także nie jest to tak mało. No ale jasne, gdyby było jeszcze więcej, to jeszcze lepiej by było. Życzę dużo zdrowia, pisze U S R K H. Chciałbym też pogratulować pytających, których pytania, oczywiście pana odpowiedzi na nie bardzo mnie ciekawią. Ze swojej strony mam takie pytanie. W Polsce jest trochę miejsc, ulice, mosty upamiętniające prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego. I tu ciekawi mnie motyw stosowania tytułów urzędniczych, nawet gdy tych urzędów od dawna się nie pełniło. Dlaczego ta tytulatura funkcjonuje oczywiście i teraz? Czy można to uznać za dziennikarski efekt propagandowy, czy tak już musi być? Wracając do konstytucji kwietniowej, to wybór prezydenta przypomina mi trochę tak zwane adopcje w początkach Cesarstwa Rzymskiego. Czy podziela pan ten pogląd? No zacznę od końca. Rzeczywiście na podstawie konstytucji kwietniowej prezydent mógł wyznaczyć swego następcę, ale na czas wojny, jeśli dobrze pamiętam, albo niemożności pełnienia urzędu prezydenta z innych powodów. No i to przypominało trochę adopcję, nie w samych początkach Cesarstwa Rzymskiego, bo ta adopcja się zaczęła dopiero stosunkowo późno. Wprowadził ją, jeśli dobrze pamiętam, cesarz Nerwa. Taki starszy pan, bardzo kulturalny adwokat, on panował bardzo krótko, był cesarzem, ale właśnie to on zapoczątkował trwający przez sto lat okres chwały cesarstwa, adoptując takiego generała z Hiszpanii, Trajana. No i ten Trajan został cesarzem, był bardzo dobrym cesarzem. Tam jego żona też bardzo tak się dobrze się w odróżnieniu od innych żon cesarskich, zwłaszcza od Messaliny, żony cesarza Klaudiusza, jego żona prowadziła się bardzo dobrze. No i tam taką działalnością charytatywną się zajmowała, edukacyjną, także bardzo przyzwoicie, bardzo to przyzwoita para była. No i cesarz Trajan też adoptował późniejszego cesarza Hadriana. Cesarz Hadrian też i też doszło do cesarza Marka Aureliusza, który też był adoptowany i on już nikogo nie adoptował, tylko cesarzem po nim został Komodus, który był chyba wariatem w sensie medycznym. No i to, że tak powiem, położyło kres okresowi chwały cesarstwa. Coś, jakieś podobieństwo jest. Natomiast jeśli, jeśli chodzi o tę tytulaturę, no rzeczywiście to jest trochę zabawne, że na przykład ktoś, ale to jest takie, można powiedzieć, zgodne z takim francuskim porzekadłem, że kto raz był królem, ten zawsze zachowa majestat. W związku z tym byłego prezydenta tytułuje się prezydentem, byłego premiera premierem, byłego ministra ministrem, mimo że oni tych funkcji nie pełnią. No to tak, to jest właściwie, to nie musi tak być, to jest taki zwyczaj grzecznościowej natury, a nie jakiejś tam konstytucyjnej. Także no jest to taka polska specyfika. Arts B trzy D D. Witam, panie Stanisławie. Szybkie pytanie. Co to za dziwny pucz Prigożyna? Czy to czasem nie jest farsa, aby wyjść z twarzą z Ukrainy, a nie jak z U S A z Afganistanu? No nie, ja uważam, że pucz Prigożyna nie jest żadną farsą taką ratunkową, tylko maskirowką, która miała na celu raczej osaczanie Ukrainy, bo przecież jaki jest efekt taki puczu Prigożyna tego? <laughs> On się zresztą zakończył wesołym oberkiem. Za Stalina coś takiego byłoby niemożliwe. Nawet gdyby to była inscenizacja, to Prigożyn, że tak powiem, wylądowałby tak czy owak w dole z wapnem. A no teraz jest trochę inaczej, więc tam wylądował na Białorusi, a na Białoruś zostały przerzucone wszystkie te dwa, całe dwadzieścia tysięcy żołnierzy grupy Wagnera. No i oni tam obsadzą, prezydent Łukaszenka, który dostał od Putina rakiety, znaczy tam na swoje terytorium rakiety z głowicami jądrowymi, to nam myślę, że ta grupa Wagnera na wszelki wypadek tam jest, żeby go pilnowała, żeby jakiegoś głupstwa nie zrobił bez konsultacji z Putinem. No i ta grupa Wagnera obsadzi prawdopodobnie granicę białorusko-ukraińską, co zmusi rząd ukraiński do wzmocnienia ochrony tej granicy. No i tym bardziej Ukraina nie będzie zdolna do przeprowadzenia błyskotliwej kontrofensywy, która była od wielu miesięcy zapowiadana, więc to nie jest żadna farsa, tylko tak jak Od samego początku, mówił pan generał Leon Komornicki, to jest maskirowka. Cała ta operacja była wyreżyserowana przez Kreml i dokon- dokonała się pod nadzorem Kremla, dlatego mogła się zakończyć wesołym oberkiem. Natomiast tutaj wszyscy się dali nabrać, a pan redaktor Michnik to już mało jaja nie zniósł z radości, że znowu Żydzi na Kremlu. No, widać, że solidarność rasowa przesłania mu poczucie rzeczywistości. Proszę Państwa, tak już było. Tym razem się Gazeta Wyborcza chwalebnie powstrzymała przed zbytnią ostentacją, bo w latach dziewięćdziesiątych, kiedy Kneset podjął uchwałę o włączeniu resztek jakichś obszaru Jerozolimy do terytorium państwowego Izraela, to Gazeta Wyborcza dała na całą kolumnę druku relację z tego wydarzenia, z tej obrad Knesetu i opatrzyła to takim tytułem wielkimi literami z wykrzyknikiem Jerozolima nasza. No to był taki spontaniczny wybuch uczuć narodowych redakcyjnego Judenratu. Trochę to <laughs> wzbudziło, że tak powiem, uśmieszki, no bo gazeta wychodząca w języku polskim w Warszawie i nagle taki tytuł, no ale to był tam, mówię, wybuch uczuć narodowych spontaniczny. No to teraz już trochę ostrożniejsi byli, ale już pan redaktor Michnik już też, że to koniec Putina i tak dalej. No to tak przedwczesne te, przedwczesne te wszystkie pogłoski. Drugi, kolejny, elo, elo, osiem sześć dwa pięć. Czy myśli pan, że Pierożyn, Prigożyn zaatakuje Ukrów z Białorusi? Nawet jeżeli tego nie zrobi, to taka możliwość zawsze będzie wisiała nad Ukrainą niczym miecz Damoklesa i to zmusi rząd ukraiński do wzmocnienia ochrony tej granicy, wycofania części wojska z, tam ze wschodu i południa Ukrainy. Po to. No i myślę, że taki był cel. Tak w każdym razie, powtarzam, mówił pan generał Leon Komornicki, który no, nie na darmo kończył w Moskwie Woroszyłówkę. Także coś tam musi wiedzieć, jak to Rosjanie robią takie rzeczy, podczas kiedy no inni tak jakoś się dali nabrać na to, że no jedyna taka pociecha, że to nie, nie tylko nasi się dali na to nabrać, ale również inne państwa zdawać by się mogło poważniejsze. Piotr Duk, dwanaście czterdzieści sześć, wspierający kanał. Dziękuję bardzo za wspieranie kanału. Pisze tak.
Szanowny panie Stanisławie, w zeszłą sobotę byliśmy świadkami puczu w Rosji. Patrząc na to wszystko, odnoszę wrażenie, że we wszystkich większych wydarzeniach na świecie jesteśmy widzami teatru lalek pociąganych za sznurki przez C I A, K G B i innego tego, inne tego rodzaju instytucje, a my jeszcze to sponsorujemy jako podatnicy. Czy już mnie ponosi, czy coś w tym jest? No coś w tym jest, chociaż ja bym tutaj tak nie generalizował, że w wszystkich większych wydarzeniach, nie we wszystkich, niektórych wydarzenia, niektóre wydarzenia są prawdziwe, ale niektóre są inscenizowane. Przypomnę, szturm na Kapitol. Szturm na Kapitol. No niby spontaniczny, tak w założeniach miał być, ale co? Policja przepuściła tych szturmujących, jak gdyby nigdy nic, chociaż gdyby to było naprawdę, to po prostu otworzyłaby ogień. Po co ma broń właśnie? Po to, jak ochrania jakiś budynek rządowy, zwłaszcza tak ważny jak Kapitol, no to ma go ochraniać, a nie tam przepuszczać tych szturmujących, prawda? To jest proste jak budowa cepa. Tymczasem nic z tych rzeczy, przepuściła ich. No i co oni tam? Ano weszli na Kapitol i nie wiedzieli, co dalej robić. I tak się to, ten szturm zakończył. Więc widać było, że niezależnie od tego, co tam sobie wyobrażali ci uczestnicy, no to, to właśnie bezpieka amerykańska to zorganizowała i nadzorowała, i tam, ta, ale tak, żeby nie było, nie miało to żadnych konsekwencji politycznych, a przy okazji ludowi pokazać, że o widzicie, no, nie ma sensu wychodzić na ulicę, nie ma sensu szturmować Kapitolu, no bo co z tego wynika? Nic. Tak podobnie było w Brazylii, kiedy to ci zwolennicy tego prezydenta Bolsonaro opanowali budynki rządowe i też nie bardzo wiedzieli, co dalej robić. No i po prostu z nich wyszli i tak się to skończyło. A na Ukrainie, tak, znaczy w Rosji to też ten pucz taki tam Prigożyn. Warto trochę poświęcić parę słów Prigożynowi. To taki rzezimieszek, który tam za kryminalne przestępstwa odbył karę bodajże dziesięciu lat w kolonii karnej, no to musiał nieźle dokazywać, że dziesięć lat dostał. No i potem Putin mu pozwolił zostać oligarchą, bo różnica między epoką Jelcyna w Rosji a epoką Putina w Rosji to polega między innymi na tym, że to za Jelcyna to oligarchowie decydowali o tym, kto będzie prezydentem.
A za Putina to prezydent decyduje, kto będzie oligarchą. No i ten Prigożyn został oligarchą, nawiasem mówiąc, ma pierwszorzędne korzenie żydowskie. Pierwszorzędne korzenie żydowskie. No to kogóż lepiej wynająć na to, żeby pucz tam zorganizował. Pan generał Komornicki od początku mówił, że to było wyreżyserowane przez Kreml i cały i nadzorowane przez Kreml. No i to, że ten cały pucz zakończył się wesołym oberkiem, no to jest najlepszą tego ilustracją. Drugie pytanie. Jak pan wspomina swoich rodziców? Jakie metody wychowawcze stosowali wobec pana i jakie pan stosował wobec swoich dzieci? No, moi rodzice byli nauczycielami. Ja bardzo dobrze wspominam moich rodziców. Im starszy się robię, tym coraz lepiej ich wspominam. Ale muszę powiedzieć tak, że moi rodzice byli nauczycielami i troszeczkę w stosunkach między nimi a nami, to znaczy dziećmi, bo tam nas było czwórka. Miałem trzy siostry, jedna już nie żyje. No i ja byłem czwarty, najmłodszym dzieckiem, takim późnym dzieckiem moich rodziców. No i yy, yy, trochę takiej atmosfery, że tak powiem, szkolnego rygoru było w domu u nas. Ja inaczej z, z moimi dziećmi postępowałem, tak żeby tam się nie użerać z nimi, a jednocześnie tak przyzwyczaić ich do pewnej, do pewnej zasady postępowania, to udało mi się ich przekonać je, bo to mówię o córkach, bo to tą metodę tak zastosowałem, że tak powiem, w całej rozciągłości, że my się umawiamy ze sobą, że my się ze sobą umawiamy na różne rzeczy, no i ta umowa obowiązuje. W związku z tym to mnie też obowiązywała, jak ja się zobowiązałem, umówiłem do czegoś, no to nawet jak mi się nie chciało tego robić, to to robiłem, mimo że tam czasami na nos padałem ze zmęczenia, ale to robiłem, żeby pokazać, że umowa to jest najważniejsza rzecz. No i dzięki temu jakoś udało się utrzymać tam jakieś normalne stosunki. Nie mówię o jakiejś surowej dyscyplinie, chociaż no tam pewna doza dyscypliny w rodzinie, zwłaszcza w stosunkach z dziećmi, jest konieczna. No i udało się ochronić je przed jakimiś takimi odlotami zbyt gwałtownymi. Takie tam odloty niezbyt gwałtowne to Odlotów niezbyt gwałtownych to tam specjalnie nie hamowałem, właśnie żeby nie wywołać jakiejś reakcji buntu, sprzeciwu, tylko no to pamiętam na przykład córka kiedyś takim w okresie takiego burzy i naporu, kiedy niebo w płomieniach, jak to Jan Parandowski mówił, staje, pojechała do Ameryki. No i tam była u takich naszych, właściwie nawet nie naszych znajomych, tylko znajomych naszych znajomych, Amerykanów. Oni z Polską nie mieli nic wspólnego. No i po powrocie powiada tak: tato, w Ameryce to ludzie są bardzo religijni. Ja mówię, no tak. Mówię, świat całkiem inaczej wygląda, niż to się wydaje światowcom <laughs> tutaj warszawskim. Świat wygląda całkiem inaczej. No i to, to właśnie podróże kształcą. Ja byłem bardzo zadowolony z tego, że czego mnie brakowało na przykład w młodości, bo to za komuny to tam różnie bywało, takiej swobody podróżowania, to byłem bardzo zadowolony. Podróże kształcą, to tak uczą takiej zaradności, a poza tym poznaje się świat. No i wiele takich rzeczy natychmiast się prostuje, bez żadnej takiej presji, bez gwałcenia nikogo i tak dalej. No ja pamiętam, jak tutaj byłem absolwentem dwóch kierunków studiów i tak dalej, pojechałem do Paryża, żeby tam na tak zwane saksy. No i zgłosiłem się do takiego pana Friedmana, polskiego Żyda, który prowadził taką firmę Pierre Dalby, tam miał koło giełdy swoje, swój kantor taki. To była firma, która handlowała takimi ubraniami, ale no, t-shirty, coś takiego. Nic takiego wytwornego, tylko raczej taka masowa konfekcja. No i ja do niego przyszedłem i tam po francusku do niego mówię, a on się zorientował po akcencie, <laughs> że to ja jestem z Polski. I przeszedł na polski, natychmiast mówi, czy ma pan papiery? No ja mówię, nie mam, panie Friedman. Tak, to niedobrze, powiada. A co pan umie? No i tu mnie za-, zreflektował pan Friedman. Ja tak się zastanowiłem chwilę i powiedziałem mu, panie Friedman, ja nic nie umiem. No bo ja nie umiałem, nie, nie miałem żadnej umiejętności, która by była przydatna dla niego, a ja przecież u niego szukałem pracy, w związku z tym powiedziałem mu, że nic nie umiem. On popatrzył na mnie uważnie, mówi, oj, to niedobrze, ale pan się nauczy.
Ja u niego nie pracowałem, znalazłem sobie pracę bardzo dobrą, potem już tam się dobrze czułem w Paryżu, dosyć swobodnie się poruszałem, ale ile razy byłem, to zawsze zachodziłem do niego, on już chyba nie żyje, bo wtedy już był, no to przecież tyle lat, zachodziłem do niego, żeby mu powiedzieć bonjour, bo byłem mu wdzięczny za to pytanie, co pan umie. To mnie bardzo <laughs> naprostowało na całe życie. I tym spostrzeżeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
To jest po linii.
Hańba i skandal.
Coraz mniej obawiamy się wirusa.
Głupota i podłota.
Polska jest ojczyzną dwóch narodów, narodu polskiego i narodu żydowskiego.
Nuda i obłuda.
Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego.
Zdrada i żenada. Polaku, nie daj się okłamywać. Kulisy indoktrynacji. Najnowsza książka Marcina Roli. Polecam. Grzegorz Braun.